Będę tygryskiem. Że dusi mnie! Aaa, dusi mnie! Znajomi mieli kiedyś taki, tak, tak, taki, takie obicie łóżka. Dusi mnie! Miałam lekki atak paniki. Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment i przychodzę do was z wielkim pudłem, jakim są kurtki i płaszcze wiosenne z Sinsay, czyli jak się już domyślacie, tanio i pięknie. I dzisiaj zapraszam was na odcinek, w którym pomożecie wybrać mój płaszcz na wiosnę. Uuu! Wszystkie linki zostawiam wam w opisie, a tymczasem intro i zaczynamy ten odcinek.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's
Mam tutaj jeszcze drugi odcinek, słuchajcie, on pojawi się na kanale. Ta druga część już nie jest sinsay, ona jest z second handu, także jeżeli chcecie zobaczyć, co tutaj mam i co udało mi się wyłowić, widzicie, że tu jest tak bardzo beżowo, ale to jest uniwersalne, nie? To jest wygodne, to jest, zawsze mamy się w co ubrać. To ten odcinek pojawi się już za niedługo, natomiast dzisiaj zajmujemy się tylko i wyłącznie Sinsayem i płaszczami, i kurtkami. Ja zamawiałam sobie kurtki w na przykład dwóch rozmiarach, S i rozmiar M. Przymierzymy sobie oba i zobaczycie, jak to wygląda. To jest kurtka z ekoskóry w kolorze beżowym. Słuchajcie, ja nigdy nie miałam ekoskóry w kolorze beżowym, ale teraz strasznie mi się to podoba i stwierdziłam, że sprawdzę. No po prostu kurtka jest rewelacyjnej jakości, ona ma też świetne opinie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Kurtka jest wykończona takim długim, długim zamkiem na rękawie. Wejdziemy w lustro. O, przepraszam, przepraszam, bo tutaj niosę statyw. A może nie do końca z tymi gaciami to wygląda. Muszę je w ogóle podnieść, bo mi lecą. Ale wszystkie paski mam... O, nie, nie, nie mam już więcej paska tutaj. E, wszystkie paski mam po prostu za duże i nie mogę sobie spiąć gaci w talii. Natomiast zobaczcie, kurtka wygląda w ten sposób i ja tutaj się bardzo mocno waham, także mam nadzieję, że mi doradzicie, który rozmiar sobie zostawić. Kurtka wygląda bardzo ładnie z tyłu, naprawdę robi świetną robotę, mega mi się to podoba. Ona jest odleżana, bo była poskładana. Natomiast jestem ciekawa, jak prasujecie takie kurtki, czy używacie na przykład żelazka parowego i to wam zdaje egzamin, także podzielcie się w komentarzu, bo jestem strasznie ciekawa, bo potrzebowałabym ją trochę rozłożyć. I tutaj tak, rękawy są super, jeżeli chciałabym jakiś grubszy swetr. Natomiast chyba bardziej podoba mi się rozmiar S, jak leży, także już was odkładam na statyw. Tak to wygląda z tyłu. Tak to wygląda z przodu i kurtka jest, tutaj jest super. Słuchajcie, mam ten ruch, mam tutaj tą wygodę i tak dalej. Natomiast kurde, ja mam taką tendencję do, w przypadku kurtek skórzanych, że, że ja się tak napikuję, jakby to miała być moja druga skóra. Nie kurtka, tylko moja druga skóra. Także już sobie założymy kurtkę w kolorze y, również beżowym.
Zobaczcie, jak wygląda rozmiar mniejszy. No tutaj też mam e, ruchy, ale już bardziej skrępowane. Natomiast wydaje mi się, że ona w tym rozmiarze na mnie lepiej leży. Tyle, ile mam się zapiąć, to się zapinam. Tylko tu w cycach chyba... No nie, no też się zapinam, ale no, ja nie chodzę tak w ramoneskach, nie? To, to, to czułabym, jakbym miała, jakbym miała motor, to nie wiem, czy bym kupiła do tego kurtkę Sinsaya. <laughs> Uważacie, który rozmiar będzie dla mnie lepszy? Czy zostawić sobie tą M-kę większym ruchem, ale trochę gorzej wyglądającą, czy iść w tą S-kę z racji, że to kurtka wiosenna, już jakichś grubych swetrów nie zakładam, to może jednak lepiej tak. No ja mam bluzkę pod tym, natomiast nie jakąś grubą, ale tak się waham w przypadku tej kurtki, że chyba w przypadku żadnej tak się nie macha, nie macham, nie waham. To widzicie ze swojej perspektywy po prostu, no, no nie wiem, mąż mi nie może pomóc w tej materii. Ja bym bardzo chciała, potrzebowała pomocy, bo inaczej będę albo wyglądała jak pikowane łóżko, a nie chciałabym tego, bardzo bym nie chciała wyglądać jak pikowany skórzany fotel. Więc jakby pole do popisu dla was, dawaj, S czy M? To jest S, tam było M, kumasz, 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 dawaj znać! O, o, o nie, o nie, o nie, o nie. Metka mi się za łańcuszek zahaczyła, o Boże, dusi mnie, aaa, dusi mnie, dusi mnie. Miałam lekki atak paniki. Już jest dobrze. <laughs> I przechodzę z drugą kurtką. To mam już w rozmiarze M. Słuchajcie, ona, nawet nie ściągałam jeszcze tych e, zapinek, bo jak będę, załóżmy, którąś zwracać, e, to, to bez sensu. Natomiast ja mam czarną kurtkę skórzaną i tą chyba sobie po prostu e, daruję. Natomiast chciałam Wam pokazać, jak ładnie to wygląda, ponieważ te kurtki wyglądają jak z Zary, tylko kosztują je, właściwie jedną trzecią ceny tych kurtek z Zary. A wyglądają równie dobrze. Ona jest z takiego ala spranego, spranej ekoskóry, wiecie, takiej, taki znoszony efekt kurtki. Tak to wygląda z tyłu. Ja tutaj mam rozmiar M. Bardzo fajna ta kurtka. Taka z pazurem ta kurtka. Rozmiar S. O, to jest kolor jeden do jeden. Tak on y, wygląda, tak on się prezentuje, także widzicie, że ona jest taka nietypowo czarna, tylko bardziej grafitowa, e, ciemnoszara, z takim efektem znoszenia i też prezentuje się bardzo, bardzo ładnie. Zamszowa kurtka, słuchajcie. To jest taki zamsz, ale nie do końca zamsz, taki materiał zamszopodobny, o. Ona jest bardzo mięciutka, zobaczcie. To jest taka kurtka idealna, żeby sobie zarzucić na przykład na sukienkę. Kruczo-czarna, bardzo ładnie wygląda. Bardzo krótka i ona jest totalnie minimalistyczna. Tutaj nie ma żadnych zamków, sprzączek, nic z tych rzeczy. Jest bardzo, bardzo delikatna i mega tania. I powiem Wam, że jak ją teraz założyłam, to ja sobie ją chyba zostawię, bo czasami nie wiem, co mam założyć do jakiej, jakiejś sukienki.
I ta kurtka rewelacyjnie by się do tego sprawdziła. No kurczę, pięknie są skrojone te rzeczy, no bez dwóch zdań. Także no dajcie znać, bo zostawiam te, które powiecie, że, że są spoko. Także miałyśmy już beżową, miałyśmy szarą spraną, teraz mamy czarną ala zamszową. I ta podoba mi się bardzo ładnie i też y, dobrze się w niej czuję. Nawet do tych spodni wygląda całkiem spoko, także jestem ciekawa waszej opinii na ten temat. I z ramonesek mam jeszcze jeden kolor. Słuchajcie, taki jakby szary, wpadający w taką ala śliwkę. Zobaczcie, jak ona jest ładnie wykończona z tyłu. E, naprawdę dbałość o te szczegóły z przodu. Patrzcie, jak ona fajnie się taliuje i no, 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 no fajna, tylko e, dla mnie ona jest... E, Znajomi mieli kiedyś taki, tak, tak, taki, takie obicie łóżka. I może dlatego nie do końca mi to pasuje. Jeszcze bym do nich poszła, a oni by powiedzieli, ty Marta, mieliśmy takie obicie łóżka kiedyś. No na tysiąc procent. Bardzo ładna, ale ym, no jeżeli nie macie znajomych, którzy mieli takie obicie łóżka, no to jakby bierzcie. Ale ja nie mogę. Wiecie jak jest. Teraz czas na płaszcze. Pierwszy płaszcz, który ja tutaj mam, mam w rozmiarze, słuchajcie, X X S. X X S. X X S. X X S. O, Jesus! Nie? Szałpał. I on jest też taki ala zamszowy. Zobaczcie. To jest taki chyba trend na tą wiosnę. Bardzo modne płaszcze. Jeżeli chodzi o wykończenie, to one są takie jakby surowe. Mamy bardzo długie pagony. Zobaczcie, jak one daleko lecą. I wyobraźcie sobie, jak przymierzyłam rozmiar M, który był cztery rozmiary większy niż ten, który ja mam. No bo X X S, X S, S, M, cztery rozmiary, tak? Dobra. Z jasnymi spodniami wygląda w ten sposób, natomiast nadal dla mnie, no to nie jest, nie jest jakby mój, nie do końca, że fason, bo tutaj zobaczcie, jak on jest fajnie wykończony z tej strony. Fason nie do końca dla mnie. I tak mierzę ubrania boso. Tak, bo miałam tam kiedyś taką jedną widzkę i jej to strasznie jej pasowało, że ja boso i ja, że w ogóle się, że ja stopy źle ustawiam. Ha? I ja się pytam, czy Cejrowskiemu też żeś zwracała uwagę, że sobie jaką dżazgę w piętę wbije. Ha? I teraz lecimy z moim płaszczem, który na tysiąc procent zostaje. Słuchajcie, zakochałam się w tym modelu. Miałam do niego podejście w tamtym roku. Nie pykło, nie? Albo on był trochę może inaczej skrojony, no nie wiem. W każdym razie zobaczcie ten trencz. Co prawda nie jest wyprasowany, ale tak się nosiłam, tak szukałam beżowego trencza.
I we wszystkich wyglądałam właśnie, no jak detektyw. A w tym jestem zakochana. On ma taki dłuższy fason i ja dodawałam wam go na Instagramie, żeby, żebyście już miały pogląd, zanim się gdzieś tam wyprzeda. Teraz znowu jest dostępny, więc znowu wam go tutaj dostaję, dodaję. Jakaś dziewczyna mi powiedziała, że on jest dla mnie za mały, bo mi się nie spina. A to dlatego, że ja lubię ten efekt z przodu, żebym nie miała wszystkiego zamkniętego, tylko ten outfit było trochę widać. Skoro już się tak napociłam, te gacie kupiłam, dobrałam sobie do tego bluzkę, nie? To chciałabym, żeby to jakoś wyglądało. Ja y, wiążę go z tyłu paskiem. Jedyny minus tego płaszcza, bo ma tylko jeden minus, to on nie ma kieszeni. Słuchajcie, będę przerabiała, żeby te kieszenie sobie tutaj zrobić, bo ja sobie nie wyobrażam płaszcza bez kieszeni. Jak, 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 to, jak to jest w ogóle możliwe? Natomiast zobaczcie, jak on pięknie wygląda. No, rewelacja, nie? Jest prześliczny. Przetani. Ja w tamtym roku kupowałam sobie płaszcze. Jeden mam z Massimo Dutti, no to ja nie muszę mówić, ile on kosztuje. Drugi mam mm, z Mohito i też płaciłam za niego jakoś dwieście dziewięćdziesiąt złotych, a ten jest za sto dziewiętnaście. Kumacie bazę, sto dziewiętnaście złotych za taki płaszcz. Jeszcze go rozepnę z tyłu, żeby wam pokazać, jak on tutaj e, wygląda w całości. No po prostu rewelacja do takich, wiecie, stylizacji teraz wiosennych, e, żeby szybko ubrać, gonić, szaleć na zakupach, no po prostu rewelacyjny. Jest przepiękny i on ze mną na stówę zostaje, bo za tą cenę i udało mi się go dorwać i w ogóle wszystko mi się tu spina. Jeszcze zastanawiam się, czy by nie zakupić sobie koloru czarnego. Do dresu te płaszcze są super, do, do takiego bardziej yy, eleganckiego wyglądu też są super. Także dla mnie rewelacyjka. W temacie płaszczy to kupiłam sobie płaszcz o skróconym kroju, słuchajcie. Ja nie wiem, czy ja wyglądam w nim jak grzyb, także dajcie znać. Bo strasznie za mną to chodzi, nie? To jest jakby, wiecie, coś nie pykło, jak szyli ten płaszcz, a to dupnijmy tak, nie wiem, na, trzy, na, na jedną trzecią, nie? I sprzedawajmy jako krótszy. No i poszło w wiral, nie? Jak to się mówi teraz. Więc y, sobie go kupiłam. I ja tutaj, y, tamten płaszcz mam X X S, ten też mam X X S. I słuchajcie, ja się strasznie nad nim zastanawiam, bo na jedno mega mi się podoba ten krój tych krótszych rzeczy teraz, te krótkie żakiety, co są i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie wiem, czy to jest krój dla mnie. I tutaj mam X X S, pokażę wam z M-ką, czyli rozmiarem płaszczy, który zazwyczaj kupuję, bo tutaj ta rozmiarówka jest jakoś, nie wiem, nie wiem, co tu się wydarzyło. To jest rozmiarówka dla olbrzymów, mam wrażenie. Natomiast ten płaszcz wygląda w ten sposób i Zobaczcie. I podoba mi się to na jedno, na drugie brakuje mi tutaj, żeby spiąć sobie ten płaszcz yy, i zrobić sobie taki krótszy, więc chyba mi go to dyskwalifikuje. Natomiast, no kurczę, łazi za mną taki płaszcz. Ja widziałam w Mohito yy, ten, też tego typu, tylko dwa razy droższy i zastanawiam się, czy by w Mohito nie zamówić i sprawdzić, bo on właśnie miał to, to spięcie na dole, którego mi brakuje, ale tutaj są kieszenie, nie? Czemu nie mogli zrobić tych kieszeni w tamtym długim płaszczu, to ja nie wiem. Pokażę Wam rozmiar M tego samego płaszcza. Także to sobie zdejmę. Ciach, rozmiar M i zobaczcie, jaki on jest wielki. No nie? Jestem ciekawa, który płaszcz według Was mam zostawić, którą kurtkę właściwie, czy ta beżowa, S K czy M K. Co uważacie i jak mnie w tym widziałyście? Ja się z Wami żegnam na ten moment i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i zapraszam Was na ten haul lumpeksowy, nie? Lumpeksiarski. Wiem, że lubicie takie odcinki, ja też bardzo go lu-, bardzo je lubię, ale zobaczcie na przykład na to. Tak, będę tygryskie. Ahaha, bo są za duże, za małe, albo jeszcze nie wiadomo jakie. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do linków w opisie. No i widzimy się już za niedługo. Bye!
Life for the good life, for the good life. Send my best friend an apologetic text. He says to come over.